Cześć, to Kuba z YouTube'a. Witam się z Wami dzisiaj z pokoju mojej siostry. Tylko jej nie mówcie, że nagrywam u niej, bo pewnie byłaby trochę zła. Choć pewnie i tak obejrzy ten film, więc to bez sensu. Także tak, dziś mamy poniedziałek, ja mam jeszcze dzień wolny, także zostajemy sobie na ten dzień w Lublinie. No i pomyślałem, że nagram może jakiś film. Tam na targach spotkałem taką parę z Lublina i dziewczyna jedna powiedziała mi, że widać, że te vlogi z Lublina są takie sentymentalne. Także wypada coś nagrać, jak jestem w domu. No i co tam jeszcze wczoraj? Bardzo duży achievement dla mnie. 135 kg z pauzą. Mogę Wam puścić klip nawet. Może tylko jeszcze nakreślę trochę stan, w jakim się znajdowałem, bo dzień wcześniej byłem 20 godzin na nogach, spałem 4 godziny, potem jeszcze wstałem rano, żeby dokończyć montować film, potem byłem w trasie 2,5 godziny. No i jak byłem u Sylwii na obiedzie, to przyznam, że zasypiałem przy stole i czułem się, no nie czułem się jak milion dolarów, to na pewno. Więc w życiu bym nie pomyślał, że w taki właśnie dzień pobiję swój rekord i no przyznam, że to wyzwanie siadania codziennie trochę wywraca mój świat do góry nogami, bo no okazuje się, że żyłem w błędzie. Zobaczymy, jak to się będzie dalej rozwijało i czy progres w końcu stanie. Na pewno stanie, ale ciekawe kiedy i na jakim poziomie. Natomiast to, co się teraz dzieje, bardzo mnie motywuje, naprawdę. I może dlatego właśnie kręcę ten film. Także korzystając z okazji, że dziś mamy dzień zwykły roboczy, myślę, że na siłowni powinna być pustka, także wezmę kamerę i postaram się coś tam nagrać. Dobra, tak jak myślałem, nie ma dużo ludzi, także można sobie spokojnie nagrywać. Myślałem, żeby porobić coś lżejszego, czyli na przykład kilka serii po 3, ale zrobię sobie jedno cięższe powtórzenie z dłuższą pauzą, czyli będzie 120 i tak zobaczymy, może 3 może sekundy, zobaczymy. Obczaiłem sobie materiał, wychodzi na to, że bardzo dobrze weszło. Nawet przyznam, jestem bardzo zdziwiony, bo chyba takiej pauzy ze 120 kiloma, ze 120-kilową sztangą jeszcze nie zrobiłem.
Jeśli chodzi o wyciskanie, to porobiłem sobie wyciskanie ketlem w miarę statycznie, bez wybijania. Jednak trochę się czuję nieswojo. Muszę jeszcze pewnie trochę czasu minie, zanim będę tak swobodnie nagrywał sobie przy innych ludziach, ale ponoć taki materiał jest bardziej ciekawy. Tak ostatnio pisaliście przynajmniej. Teraz sobie zrobię takie combo na takiej maszynie do ściągania i to sobie połączę z uginaniem bicepsa. W sumie tyle, jeśli chodzi o trening. Ktoś mógłby powiedzieć, że w sumie to nic nie zrobiłem tak naprawdę, ale miejcie na uwadze, że trochę chyba za bardzo trzęsie, że trenuję codziennie, więc po zsumowaniu tych wszystkich treningów w ciągu tygodnia wyszła pewnie nawet jakaś w miarę duża objętość. Lecę sobie teraz do domu zrobić potreningowe jakieś jedzenie. Znaczy w sumie nie jakieś, bo już wiem, co będę jadł. Będzie to chili con carne, bo zawsze jak jestem w domu, to lubię jeść to z mięsem mielonym i tylko w Stokrotce. Nie wiem, czy ma się u Ciebie w mieście Stokrotkę, bo to jest raczej taki chyba lubelski sklep, tak mi się wydaje, bo jakoś w Warszawie nie widziałem ani jednej Stokrotki. To tam mają bardzo dobre mięso mielone. Jak widzicie, tu jest miska i teraz będę trzymał michę. A w misce znajdą się tak, dwa worki ryżu. To jest ryż 125 gramów każdy, Uncle Bensa. I Uncle Ben's jest o tyle spoko, że ma takie dobre worki, one się nie lepią i ryż jest też bardzo sypki. I do tego jeszcze wleci 370 gramów mięsa mielonego. Tutaj mamy jeszcze całą puszkę czerwonej fasoli i pół puszki kukurydzy. No i tak to wygląda już wszystko wymieszane. Tę michę trochę ciężko jest utrzymać, więc <laughs> myślę, że podzielę to sobie na dwa razy, bo jednak nie ma co szaleć. A i przy okazji szaleństwa z jedzeniem to może jeszcze dopowiem odnośnie 20 tysięcy kalorii, bo zapowiadałem to wyzwanie i pamiętam o nim, nie zapomniałem, tylko no tak jak mówiłem, dajcie mi trochę czasu do końca roku, podejrzewam, tak mi się wydaje. Obiecałem gdzieś 20 tysięcy kalorii, więc postaram się dotrzymać tego słowa. Tylko cierpliwości, naprawdę, cierpliwości. Opa! Teraz korzystając z okazji, że mam chwilę czasu i tak naprawdę nie mam co robić, to się poroluję, a jest jedna bardzo ciekawa rzecz, którą się dowiedziałem na targach od takiej dziewczyny, która stała na stoisku z tymi rollerami, a mianowicie taka, że wyróżniamy dwa rodzaje rolowania. I rolowanie przed treningiem na przykład należy robić szybko, pobieżnie, tak byle jak, aby żeby, jak to się mówi. No i w tym jestem bardzo dobry, <laughs> swoją drogą. A to dlatego, że takie długie rolowanie i szukanie tych wszystkich punktów spustowych pogarsza nasze czucie głębokie, przez co na przykład możemy mieć problemy ze stabilizacją i tak dalej, więc warto mieć to na uwadze, jeśli ktoś praktykuje takie automasowanko. No a teraz po treningu będę się rolował właśnie tak bardzo dokładnie, żeby przyspieszyć trochę regenerację. I pewnie się pytacie, czemu leżę na dywanie, ale to taki mój fetysz. Każdy ma swój jakiś, nie?
Mamy godzinę 8 rano, tradycyjnie pierwszy na siłowni. Teraz się delikatnie rozgrzeję, poroluję. Dzisiaj porobię coś na zasadzie na przykład 6 dubli. 6 dubli, czyli 2 powtórzenia w 6 seriach. Żeby poćwiczyć ruch, będzie powolna faza opuszczania i dłuższa pauza na dole. Ostatnie powtórzenie się postaram spauzować 10 sekund. No, a propos pauzy, to widzę, że bateria mi pauzuje, trzeba zmienić. A jeszcze dodam, że mija już prawie drugi tydzień, kiedy trenuję codziennie i naprawdę nie brakuje mi sił. Czuję się tak samo <laughs> zmotywany. Tak samo zmotywowany jak jeszcze w czasach, kiedy ćwiczyłem u siebie w garażu. A to może dlatego, że ściągnąłem sobie kilka kawałków motywacyjnych, jeśli chodzi o piosenki. No i też chyba po tym FIWE jestem cały czas jeszcze tak bardzo pozytywnie nastawiony, bo miło było zobaczyć na żywo osoby, które oglądają, usłyszeć dobre słowo i ma się poczucie, że nie jest to takie wirtualne, tylko że po drugiej stronie ktoś fizycznie tam jest, ogląda i mu się podoba, więc to naprawdę bardzo miłe. Dobra, teraz ostatnie powtórzenie będę chciał spauzować 10 sekund. No i z uwagi na to, że nie ma tutaj żadnego stopera, to musiałem skorzystać z uprzejmości jednego z trenerów. Pożyczyłem sobie telefon, co prawda mam swój telefon, ale jest muzyką, więc no nie mogę go rozdzielić. A może jednak o tak go ustawię, będzie lepiej. Z tego, co sobie obczaiłem, nawet dobrze weszło. Myślałem, że bardziej ucieknie mi tyłek w górę, bo ostatnio nie robiłem za dużo frontów, także jeśli chodzi o czwórki, myślę, że nie dostają tyle pracy, ile powinny. To samo mi pisał Seba Kot w komentarzach. W ogóle jestem zdziwiony, że ogląda mój kanał. Także pozdrawiam, jeśli ty oglądasz. W ramach zabawy porobię sobie fronty, jakieś takie lekkie, tylko po to, żeby poćwiczyć trochę technikę. Ostatnio nie stosowałem chwytu ciężarowego, tylko robiłem to z paskami, żeby sobie trochę ułatwić robotę, bo przy wyższych obciążeniach kiedyś jak jeszcze robiłem więcej frontów, odczuwałem ból w tym nadgarstku. No i wynika to pewnie z braku mobilności albo jakichś przeszłych kontuzji, chociaż w sumie nie pamiętam, żebym z nadgarstkiem miał jakieś problemy. Ale jeśli u kogoś występują jakieś bóle czy coś takiego, no to oczywiście warto pracować nad mobilnością. No a żeby pracować wokół tej kontuzji, nie wiem jak to będzie po polsku, po angielsku by było workaround, jeszcze z takim amerykańskim akcentem, to można korzystać z pasków, żeby no tak sobie trzymać łokieć.
Teraz coś z udziałem góry ciała i to będzie z takimi czajnikami, ketlami. Robię sobie snatche ostatnio, znaczy w sumie ostatnio. Dopiero wczoraj zacząłem ich próbować, je próbować w sumie. Wysłałem Adrianowi film, no bo Adrian jest oczywiście specjalistą od ketli i Adrian powiedział, że jak na brak trenera to bardzo dobrze to wygląda. Także zaczynam sobie od bardzo małych, to są dziesiątki. W sumie ostatnio próbowałem z osiemnastkami, dzisiaj mam ambicje, żeby spróbować 24, zobaczymy, jak to pójdzie. Natomiast dodam, że jest to ruch bardzo eksplozywny i podoba mi się to, że trzeba wykonać bardzo duży ruch z biodra, jeśli wiecie, o czym mówię. <laughs> Że lecimy rozgrzewkę od dziesiątek. Więc jak widzieliście, buja mocno, także jest to bardzo wymagające ćwiczenie, jeśli chodzi o stabilizację, ale właśnie to mi się w tym podoba. To syczenie, co słyszycie w tle, to jest maszyna do wiosłowania. A teraz ja jeszcze na koniec porobię sobie face pulls. Jak widzicie, trochę dużo wyszło tego materiału z siłowni. Dajcie znać w komentarzach, jak widzicie taką formę vlogów. Też myślę, jest to coś nowego, bo tak naprawdę zawsze albo były treningi z komentarzem, co wydaje mi się no, za każdym razem było trochę może już nudne. Także nowa forma, czekam na Wasze opinie, co w tej sprawie. Jeszcze dopowiem na sam koniec odnośnie leginsów, magicznych leginsów Kalenji. Niestety nie wytrzymały takiej objętości treningowej, jeśli chodzi o przysiady, więc puściły. Dobrze wiecie, w którym miejscu, ale już nie będę pokazywał, żeby nie było niesmacznie. Także Trek akurat wypuścił nową serię leginsów dla mężczyzn w takim opakowaniu. Pomyślelibyście, że to jakaś wódeczka albo coś takiego. Nie, nie, nie. Dziś pierwszy raz je testowałem. Jakbyście byli zainteresowani, chcieli kupić taniej na przykład, to piszcie do mnie w wiadomości prywatnej na fejsie albo na Instagramie. Coś tam może zdziałamy. Więc tyle, jeśli chodzi o ten film. Ja się standardowo oczywiście żegnam i zapraszam na Facebooka, Instagrama i do następnego filmu. I szerokości.